Przełom czerwca i lipca to dla sympatyków tenisa czas wielkich wimbledońskich emocji. I choć oczywiście oczy całego tenisowego świata zwrócone są teraz na londyńskie obiekty, to na naszym krajowym podwórku byliśmy w ostatnim tygodniu skupieni na Mistrzostwach Polski Juniorów Młodszych. Odbyły się one na kortach KKS Olsza w Krakowie w ramach 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach letnich.
Przyjechało właściwie reprezentanci wszystkich województw z Polski wraz ze swoimi trenerami. W rozgrywkach bierze udział ponad 60 młodych chłopców, bo to jest turniej do lat 16 oraz ponad 50 młodych zawodniczek.
Znajdujemy się w najlepszym czasie dla polskiego tenisa. Nigdy nie mieliśmy tak, że mamy czołową zawodniczkę numer 1 na świecie oraz bardzo osiągającego wysokie wyniki mężczyznę w tym samym czasie grających.
Rywalizacja toczona była w bardzo trudnych warunkach. Tropikalne upały dały się zawodnikom mocno we znaki. Mimo to walka na 8 krakowskich kortach była bardzo widowiskowa, a poziom niektórych meczów był naprawdę wysoki.
Wybrałem tenis w sumie przez Jerzego Janowicza, jak grał ATP Finals w Paryżu. Tam śledziłem jego poczynania, no i grałem wtedy już w piłkę nożną i uprawiałem karate i poprosiłem rodziców, czy mogę zacząć grać w tenisa, no i mnie zapisali, no i spodobało mi się, no i teraz jest dla mnie w sumie całym życiem tenis.
Bardzo lubię, jak Federer gra, tylko że trochę jakby no <laughs> ciężko na niego patrzeć, bo jemu wszystko przychodzi tak bardzo łatwo.
Do sporych niespodzianek doszło w turnieju dziewcząt. Do finału nie dotarła żadna z rozstawionych tenisistek. Zwyciężczynią okazała się Antonina Czajka, która swoje umiejętności kształtuje w Puszczykowie w Akademii Tenisowej Angelique Kerber. W turnieju chłopców nie było aż takich niespodzianek. Wygrał rozstawiony z dwójką Bruno Kokot ze Szczawna Zdroju.
Mając kilkuletnią przerwę oglądania tej kategorii wiekowej 16 lat na tym poziomie, na poziomie Mistrzostw Polski, stwierdzam, że ten poziom się bardzo podniósł. I jest tu wielu utalentowanych zawodników, którzy rokują na pewno wysokie wyniki sportowe w przyszłości.